Różnych do tej pory mieliśmy władców dynastii Piastów. Odważnych, surowych, inteligentnych, porywczych, a także i ślamazarnych. Ale takiego oryginału jak bohater dzisiejszego odcinka jeszcze nie było. Bolesław Krzywousty, już sam przydomek budzi ciekawe skojarzenia, ale spokojnie uprzedzając pytania, ten przydomek nie ma nic wspólnego z jego wyglądem. Bolesław w żadnym stopniu nie miał problemów z twarzą, uśmiechem, nie. Tu było absolutnie wszystko w porządku. Przydomek miał związek z czymś zupełnie innym, z cechami charakteru i pewnymi decyzjami, które Bolesław podjął w trakcie swojego życia. Już na wstępie wspomniałem, że Bolesław był szczególnym władcą, a trzeba przyznać, że mówimy o gościu, którego życie było wypełnione różnego rodzaju konfliktami. Bolesław potrafił się pokłócić między innymi z własnym ojcem, z własnym bratem, z cesarzem, a nawet z biskupami. Nie będzie zatem chyba wielką przesadą, jeżeli już teraz stwierdzę, że Bolesław miał dość trudny charakter, ale po kolei. W tysiąc sto drugim roku umarł książę Władysław Herman. Z poprzedniej lekcji powinniście pamiętać, że był to władca dość specyficzny, który nie miał szczególnych ambicji, jemu w zupełności wystarczył tytuł książęcy, więc nie starał się o koronę króla Polski. Za jego panowania bardzo duże wpływy osiągnął niejaki palatyn Sieciech, który, można powiedzieć, był wtedy takim nieformalnym władcą kraju. Władysław sobie siedział u siebie w Płocku, natomiast rządził tak naprawdę palatyn Sieciech. Ta sytuacja trwała aż do momentu, kiedy to synowie Władysława postanowili się zbuntować i wygnać Sieciecha z kraju. Synowie zdawali sobie sprawę, że bunt przeciwko Sieciechowi będzie jednocześnie oznaczał bunt przeciwko Władysławowi Hermanowi, czyli własnemu ojcu, ale nie przeszkadzało im to jednak, żeby coś takiego zorganizować. I rzeczywiście Sieciech został wywalony z kraju, a wkrótce państwo zostało podzielone na kilka części. Jedną częścią miał rządzić starszy syn Władysława, czyli Zbigniew, drugą częścią młodszy syn Władysława, czyli Bolesław, a sam Władysław Herman miał mieć do dyspozycji Mazowsze, tam gdzie najbardziej lubił przebywać. Po śmierci Władysława Hermana w roku tysiąc sto drugim kraj został ostatecznie podzielony na dwie części, które miały być od siebie niezależne. Północną część kraju miał otrzymać Zbigniew, natomiast południową część kraju miał otrzymać Bolesław. Widzimy to teraz na mapie. Zbigniew otrzymał Wielkopolskę, Kujawy i Mazowsze, a Bolesław otrzymał południową część, czyli Śląsk i Małopolskę. Być może Władysław liczył na to, że bracia jakoś się ze sobą dogadają, ale niestety zaraz po jego śmierci zaczęły się między nimi różnego rodzaju sprzeczki. Zresztą o czym my tu mówimy? Pojawiały się informacje, że bracia już zdołali się pokłócić na samym pogrzebie Władysława Hermana tuż nad jego Trumną. Śmiesznie to musiało wyglądać. Ojcze, gwarantuję, że będę twoim godnym następcą jako starszy syn. Ojcze, jako młodszy syn, gwarantuję ci, że będę godnym następcą. Będę lepszy od Bolesława. Gwarantuję ci to. Będę lepszy od Zbyszka. Zobaczysz. Nieprawda. To ja będę lepszy. No, chciałbyś. Zobaczysz, to ja będę lepszy. Tak jesteś mądry? Tak? Zobaczysz, zobaczysz. Ja będę lepszy. Nie kozacz tyle. To, że jesteś starszy, nie znaczy, że się ciebie boję. Ty, młody, nie podskakuj. Zobaczysz, zobaczysz. No, bo co? Co mi zrobisz, no? No? No dawaj, dawaj, co mi zrobisz? No, tak jesteś cwany? Tak? Tak? No nie wróżyło to dobrze, prawda? Można się było spodziewać, że lada moment ten delikatny konflikt przerodzi się w wojenkę między braćmi. I rzeczywiście minęło parę lat i doszło do poważnych wydarzeń. Zaczęło się od tego, że bracia mieli dwa zupełnie inne spojrzenia na prowadzenie polityki zagranicznej. Zbigniew utrzymywał, że Polska powinna utrzymywać poprawne stosunki z Czechami, a także jako władca północnej części chciał mieć zabezpieczoną granicę swojego państwa. Dlatego też starał się utrzymywać poprawne stosunki również z Pomorzanami, którzy sąsiadowali bezpośrednio z Wielkopolską. Bolesław widział to zupełnie inaczej i nie chciał utrzymywać poprawnych stosunków z Czechami, dlatego też na przykład przestał płacić trybut ze Śląska i wkrótce skonfliktował się z tym krajem. Ale to jeszcze nie był koniec. Bolesław również postanowił przeprowadzać ataki na Pomorze, a zatem ziemię, która sąsiadowała bezpośrednio z dzielnicą Zbigniewa. To powodowało, że bardzo często Pomorzanie prowadzili różnego rodzaju akcje odwetowe, które najczęściej miały miejsce w dzielnicy północnej, czyli u Zbigniewa. Wyglądało to dość kuriozalnie. Atakował ten młodszy, czyli Bolesław z południa, natomiast akcja odwetowa była prowadzona z północy, między innymi na terytorium tego starszego syna, czyli Zbigniewa. Zaczęło się robić gorąco, prawda? Dlatego trzeba było zorganizować pewne spotkanie, na którym bracia mogliby usiąść, pogadać i dojść do jakiegoś wspólnego porozumienia. Ale niestety spotkanie było tak naprawdę dolaniem oliwy do ognia. Bo na tym spotkaniu Bolesław nie chciał dyskutować ze Zbigniewem, nie chciał się godzić, tylko powiedział, że starszy brat tak naprawdę paktuje z Czechami i z Pomorzanami i jest zdrajcą, dlatego on z nim gadać nie będzie. Co więcej, wkrótce Bolesław zapewnił sobie sojusz ze strony Rusi i Węgier i postanowił wystąpić przeciwko bratu. Szybko udało mu się zdobyć przewagę i zdobyć kilka ważnych grodów. W efekcie Bolesław stał się wkrótce księciem zwierzchnim całych ziem polskich, a Zbigniewowi pozostawił wyłącznie Mazowsze. Ale jeżeli ktoś myślał, że to koniec konfliktu między braćmi, to Wkrótce Bolesław wyrzucił Zbigniewa z kraju, uznał, że nawet go nie chce mieć na tym Mazowszu. Po prostu Zbigniewa ma w Polsce nie być. Zbigniew, bardzo surowo potraktowany przez własnego brata, udał się do Czech, a wkrótce przedostał się do państwa niemieckiego i postanowił porozmawiać z ówczesnym cesarzem Henrykiem piątym. Zwrócił się do niego z prośbą, aby ten może mu jakoś pomógł wrócić do Polski i powstrzymać swojego brata Bolesława. A tak się składa, że Zbigniew doskonale wiedział, z kim pogadać w tej sprawie, ponieważ Henryk także miał trochę pretensji do Bolesława Krzywoustego za pewne decyzje podjęte przez Bolesława w kontekście polityki zagranicznej. Henrykowi piątemu nie podobało się na przykład, że Bolesław paktuje z Węgrami, podczas gdy Henryk był sojusznikiem Czechów. A tak się składało, że w tamtym czasie trwała pewna wojenka między Czechami i Węgrami. Zatem skoro Henryk popierał Czechów, a Bolesław Węgrów, to można się było spodziewać, że prędzej czy później między Bolesławem i Henrykiem również dojdzie do pewnego sporu. Gdy zaś Zbigniew przyszedł do Henryka z prośbą o pomoc, no to Henryk uznał, że hmm, no to jest idealna okazja, żeby przy okazji najechać na Polskę i zaatakować samego Bolesława. No trzeba z niej skorzystać, prawda? I rzeczywiście ofensywa niemiecka rozpoczęła się w roku tysiąc sto dziewiątym. Henryk piąty najechał na Polskę, dysponując całkiem niezłą armią, ale jeżeli liczył na szybkie rozstrzygnięcia, to musiał się rozczarować, ponieważ Bolesław przygotował się do działań defensywnych. Bolesław prowadził z Henrykiem pewien specjalny rodzaj wojny, tak zwanej wojny podjazdowej. Bolesław czekał na odpowiedni moment, kiedy wojska Henryka nie będą się spodziewać żadnej ofensywy. Następnie przeprowadzał szybką akcję i szybki odwrót, dzięki czemu wojska nie były przygotowane do przeprowadzenia kontrataku. Ta taktyka okazała się całkiem skuteczna. Bolesław ponadto potrafił się bronić. Do legendy przeszła między innymi obrona Głogowa, w trakcie której Henrykowi nie udało się zająć tej twierdzy, bo Bolesław zdołał ją w bardzo dobry sposób obronić. Po jakimś czasie prowadzenia tego typu konfliktu Henryk piąty miał już serdecznie tego wszystkiego dość, dlatego postanowił usiąść do rozmów z Bolesławem i jakoś się dogadać. I rzeczywiście wkrótce doszło między cesarzem i księciem Polski do porozumienia. Co ciekawe jednak w tym porozumieniu nie było kompletnie mowy o tym, co zrobić Z bratem Bolesława, czyli ze Zbigniewem, czyli z tym, który w zasadzie namawiał Henryka od początku do tego ataku. Bolesław jednak uznał, no dobra, dobra, niech ci Zbyszek będzie, wracaj, niech ci będzie. Bo faktycznie Zbigniew wkrótce wrócił do Polski, ale Bolesław postanowił znaleźć jakiś pretekst do tego, żeby starszego brata oskarżyć o spisek przeciwko Polsce. I rzeczywiście wkrótce Zbigniew został oskarżony o paktowanie z wrogiem, uwięziony i oślepiony. Jakkolwiek można nie przepadać za starszym bratem lub starszą siostrą, to oślepianie ich mimo wszystko wydaje mi się lekkim przegięciem. Biskupi polscy również uznali czyn Bolesława za niegodny, dlatego postanowili narzucić na niego klątwę. A z poprzedniej lekcji pamiętacie, że jeżeli nad danym władcą ciąży jakaś klątwa, to jest to dla niego dość niekomfortowa sytuacja, ponieważ od tego momentu poddani mogą wypowiedzieć takiemu władcy posłuszeństwo. I rzeczywiście, kiedy Bolesław usłyszał, że teraz dostał w pakiecie klątwę, to uznał, że trzeba coś z tym zrobić i trzeba to jakoś wszystko odpokutować. Bolesław zatem udał się na pielgrzymkę na Węgry, aby odwiedzić grób świętego Stefana i tam przeprosić za to, co zrobił swojemu starszemu bratu. Zbigniew wkrótce później umarł, Bolesław powrócił do kraju i został prawowitym władcą po tym, jak już ta pielgrzymka została przez niego zakończona i biskupi jakoś mu tam już wszystko później wybaczyli. Niemniej jednak, no niesmak pozostał, prawda? Dlatego też Bolesław wkrótce otrzymał ten przydomek, który znamy do dnia dzisiejszego, czyli Krzywousty, bo Krzywousty ma oznaczać to, że Bolesław po prostu nie dotrzymywał danego słowa. I trudno się z tym pseudonimem nie zgodzić, prawda? Bolesław między innymi kłócił się z bratem i nie dotrzymywał obietnic. Najpierw dał mu ziemię, później go z niej wygonił, później prowadził wojny, zaprosił brata z powrotem i później znowu go oskarżył, oślepił, czyli generalnie bardzo zmienny był tutaj nastrój Bolesława Krzywoustego i zmienne były jego tutaj motywy postępowania. Wkrótce Bolesław po powrocie do Polski postanowił ugruntować swoją pozycję na tronie książęcym i zaczął walczyć o przyłączenie do Polski nowych terytoriów. Celem ataku Bolesława Krzywoustego stało się Pomorze, zarówno Pomorze Gdańskie, jak i Pomorze Zachodnie. Po kilkunastu latach udało się Bolesławowi Te tereny przyłączyć do państwa polskiego. Wkrótce zaś przystąpiono również do chrystianizacji tych ziem, która zakończyła się powodzeniem. Między innymi udało się tam również założyć dwa nowe biskupstwa we Włocławku oraz w Lubuszu. Z kolei w tysiąc sto czterdziestym roku, już po śmierci Bolesława Krzywoustego, udało się również założyć biskupstwo w Wolinie. Podboje Bolesława na Pomorzu były jednak w dalszym ciągu uważnie obserwowane przez cesarza niemieckiego. Sam Bolesław zdawał sobie sprawę, że lepiej nie rozpoczynać nowego konfliktu z tym państwem, dlatego też pod koniec swojego życia postanowił złożyć hołd cesarzowi w Merseburgu i dzięki temu zabezpieczył ziemię polskie przynajmniej na jakiś czas. Bowiem druga połowa panowania Bolesława Krzywoustego to pewne działania, które Bolesław świadomie podejmował, aby zabezpieczyć ziemie polskie na to, co będzie miało miejsce już po jego śmierci. Bolesław sobie zdawał sprawę, że Polskę mogą czekać czasy bardzo trudne. A dlaczego? Ano dlatego, że Bolesław miał dużo dzieci, tak? I uważał to za dość spory problem. Nie był głupi Bolesław Krzywousty, prawda? Być może dowiedział się od Gala Anonima, czyli kronikarza, który żył za jego czasów, że Bolesław Chrobry na początku swojego panowania wyrzucił braci z kraju. Później Mieszko drugi miał także problemy, gdyż został zaatakowany po kilku latach swojego panowania przez kogo? A jakże? Przez własnych braci. No a później mieliśmy już historię najnowszą, czyli Bolesława Krzywoustego we własnej osobie i jego postępowanie w stosunku do własnego brata Zbigniewa. Bolesław miał zatem wystarczająco dużo przykładów, że bracia niekoniecznie mogą żyć ze sobą w poprawnych stosunkach. Dlatego postanowił uprzedzić pewne fakty i już zaczął w drugiej połowie swojego panowania kombinować, jak tą sprawę rozwiązać, ewentualnie po jego śmierci. Bolesław, zdając sobie sprawę z tego, że między braćmi może dojść do konfliktu po jego śmierci, postanowił przygotować pewien dokument, który jest znany jako Statut Bolesława Krzywoustego albo też Testament Bolesława Krzywoustego. Przyjrzyjmy się zatem mapie, jak to wszystko miało funkcjonować. Bolesław postanowił podzielić Polskę na kilka dzielnic. Najstarszy syn, Władysław, miał początkowo władać Śląskiem oraz tak zwaną dzielnicą senioralną. Za chwilę przejdziemy do tego, czym była ta dzielnica senioralna. Kolejny syn, Bolesław Kędzierzawy, otrzymał Mazowsze. Kolejny syn, Mieszko Stary, początkowo rządzić miał w Wielkopolsce. Następnie syn Henryk Sandomierski miał otrzymać tak zwaną ziemię sandomierską wydzieloną z dzielnicy senioralnej. I jeszcze inną kwestią była postać niejakiego syna Kazimierza, znanego również jako Kazimierz Sprawiedliwy, ale o niej dzisiaj mówić nie będziemy.
Powiedzieć za to musimy jeszcze o pewnej ważnej zasadzie, która miała również być fundamentalną zasadą tego statutu Krzywoustego. Chodzi o tak zwaną zasadę senioratu. Zgodnie z nią najstarszy książę z rodu Piastów, tak zwany senior, miał sprawować władzę zwierzchnią nad juniorami. Senior miał mieć prawo wypowiadania wojny, reprezentowania państwa za granicą, bicia własnej monety, a także sprawowania władzy nad tak zwaną właśnie dzielnicą senioralną. W pierwotnym założeniu pierwszym seniorem miał zostać właśnie najstarszy syn Bolesława, czyli Władysław. W teorii wygląda więc to wszystko całkiem sprawnie. Mamy kraj, który zostaje podzielony na kilka części i mamy też tak zwaną część senioralną, którą ma rządzić najstarszy z synów Bolesława Krzywoustego i ten najstarszy z synów ma być również seniorem, który będzie sprawował zwierzchnią władzę nad pozostałymi swoimi braćmi. No ale wiemy, że na papierze wszystko zawsze wygląda bardzo ładnie, ale kiedy już przychodzi do konkretów, to sytuacja wygląda bardzo często zupełnie inaczej. I o rozbiciu dzielnicowym powiemy sobie już w następnym odcinku, bo jest to temat totalnie, totalnie skomplikowany, który zawsze budzi bardzo dużo problemów. Z dzisiejszej lekcji zapamiętajcie zatem, na czym polegał konflikt Bolesława ze starszym bratem Zbigniewem i jak on się ostatecznie zakończył, dlaczego doszło do wojny Bolesława z cesarzem Henrykiem piątym i jak się ona skończyła, jaka była dalsza część panowania Bolesława Krzywoustego, a także na czym miał polegać tak zwany statut Krzywoustego, jak miała Polska wyglądać już po śmierci Bolesława Krzywoustego. To tyle na dzisiaj i standardowo do następnego!